Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany dla Miejskiego Domu Kultury w Częstochowie. Dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do krainy muzyki, a przede wszystkim chyba do krainy rytmiki, ponieważ w dzisiejszym programie perkusista Piotr Lemmy Wesołowski. Piotr Fiołek polecił.
O, witam, witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Nowy nabytek.
Tak, nowy nabytek, dokładnie.
Nowy nabytek, jeżeli chodzi o zespół.
Świeżutki, można powiedzieć.
<laughs> Dobrze.
No tak.
Zanim w ogóle o tej perkusji i o graniu i tak dalej, zresztą Piotr cię bardzo wychwalał, no to pytania zawsze padają takie same, więc lecimy. Częstochowianin?
Tak, częstochowianin.
Tak z dziada, pradziada?
No niekoniecznie z dziada pradziada, ponieważ rodzice tutaj, można powiedzieć moi, no to od strony mamy rodzice, mama mieszkała, moja babcia w Częstochowie, aczkolwiek dziadek pochodził spod Wrocławia i później przeprowadził się tutaj do Żarczyc.
Ale no. O!
No i później poznał babcię, no to się przeprowadził do Częstochowy, co nie?
Mhm. Aha, na tej zasadzie.
A no,
Powiedz mi, Piotr, ty wiesz, z czego, co oni robili w życiu, z czego mieli chleb? Jedni czy drudzy?
no, moi dziadkowie, no to mój, no, no i tak, i nie, bo mój dziadek to tam jak był od małego, no to pomagał też tam w roli, w różnych tam czynnościach w domu, co nie.
Rolnicy? Czy raczej? Mhm. Mhm.
Był pracowity, no w sumie jest, no 82 lata, na chodzie, na grzyby z babcią jeżdżą, więc no zajmują się tam gospodarstwem, kurami, więc no jest aktywny.
Mhm. I na chodzie. Super. No to Aha. No to pozazdrościć kondycji.
Tak.
Piotr, czy ty jesteś obciążony dziedzicznie tym, że muzykiem jesteś, czy muzykantem? To znaczy w rodzinie byli muzycy?
To znaczy mój wujek od strony tutaj taty, jego brat na trąbce pogrywa.
No. Aha.
No tam w różnych orkiestrach takich bardziej takie sakralne jakieś tematy czy coś, co nie?
Aha. No wiadomo, wiadomo. Historię. Mhm.
Szkoła średnia to?
Technikum gastronomiczne tutaj na Worcella.
No proszę, miło wspominasz?
No, z różnymi.
Ale to ja z kucharzem rozmawiam?
No właśnie i tak, i nie. No, niby skończyłem tam kierunek technik żywienia i gospodarstwa domowego, aczkolwiek tak no, w połowie nie bardzo się tym tak pasjonuję.
No. Pasjonujesz.
No, z kulinariami to mam tyle wspólnego, że po prostu lubię testować różne kuchnie, różne restauracje.
Mhm. Mhm.
Jak jeździmy z moją Madzią, no to właśnie w różnych miejscach jadamy, oceniamy.
Mhm. Ale to ja rozumiem, że z wykształcenie takie jest, ale w zawodzie nie pracujesz.
Nie, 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 w zawodzie nie pracuję.
Mhm. A mogę zapytać, co robisz, żeby mieć?
No, pracuję w branży oświetleniowej.
W branży oświetleniowej, ale to znaczy świecisz na koncertach, czy raczej produkujesz lampy?
Nie, no, w firmie z oświetleniem po prostu no, wszelkiej maści.
Rozumiem. Dobrze. Mhm. No, pretekstem w ogóle do naszego spotkania jest twoja pasja, czyli gra na perkusji. To się dawno temu zaczęło?
Tak. No w sumie nie tak dawno, jak można by pomyśleć, bo wiele ludzi, muzyków i w ogóle
Mhm.
po prostu zaczynają w taki sposób, że od małego coś tam usłyszą i robią.
I robię. Mhm.
Ja niekoniecznie z bębnami tak mam, no i tak i nie, bo po prostu no, od jakiegoś, nie wiem, 15 roku życia, 14 bardziej się tak za muzykę wziąłem, tak na poważnie, żeby jej słuchać czy coś.
A masz teraz?
Teraz mam 33.
Czyli to jest 15 lat grania.
Ale niekoniecznie właśnie z instrumentem. Wcześniej to po prostu takie podrygi były, bo myślałem, że mi to po prostu przejdzie, co nie?
Aha.
No bo wiadomo, w tamtym wieku to różne rzeczy się robi.
No wiadomo.
No i pałkami od ryżu uderzałem w szklanki, no parę szklanek niestety pod moim naporem ucierpiało, czy tam o kanapę, czy coś.
Wiadomo. <laughs> No. No.
Aczkolwiek później no, nie przechodziło mi to w sumie i zakupiłem swój pierwszy zestaw perkusyjny i tak w sumie jestem samoukiem, aczkolwiek tak można powiedzieć z paroma przerwami grałem i właśnie jedną z tych przerw tak trochę no, nie szło mi tak, jak można powiedzieć chciałem i się posłużyłem tutaj nauczycielem częstochowskim, można powiedzieć.
Mhm. U kogo się uczyłeś?
No byłem na parę lekcji u Mateusza Karonia.
Aha.
No, to bardzo dobry też edukator i też
A ja nie wiem, czy Mateusz był u mnie w programie, czy nie był.
był.
Był?
Oglądałem też.
Aha, był. No to już go nie zaproszę.
<laughs>
Czyli jeżeli byśmy tak się cofnęli, to takie granie na poważnie, to ile to jest lat?
No tak, nie wiem, można powiedzieć, no z 10 lat z przerwami takimi, co nie, no bo to różne rzeczy tam w życiu bywały, co nie?
10 jest. Z przerwami. Mhm. Mhm. No ale wiesz, jakby nie patrzeć, to ciągnie cię cały czas do tej muzyki.
Tak, cały czas ciągnie, no i właśnie, no cóż, no próbuję coś tam, właśnie, no wcześniej też tam w jakiś tam, no z kolegami tam graliśmy w różnych tam projektach.
No to fajnie, że... No. Mhm. Ale w jakie składy? Ty może słyszałem, nie?
Ale nie, znaczy Panoptikon takie coś było, jeszcze taki ten, no, no tam można powiedzieć, że krótko tam byłem, no ale jest taki też zespół Mizantur, co tam jeden z gitarzystów teraz we Frazerze właśnie u nas gra, no to on tam współtworzył ten projekt, to z jego w sumie inicjatywy i z drugiego takiego kolegi.
To... No, no. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale oni tam sobie wydali później płytkę. No ja akurat, no, może by się inaczej to potoczyło, ale miałem syna, można powiedzieć, w drodze i zrezygnowałem z paru tam projektów, co nie, no i ten, no, dokładnie.
Musiałeś. No wiadomo, odpowiedzialność. Piotrze, wiem, że z wykształcenia jesteś kucharz, ale jeżeli bym cię zaprosił na kolację, to co powinno się znaleźć na talerzu, żebyś powiedział mi, ale ten Kowalski mnie ugościł?
<laughs> Ma żeberka, gulasz, placek po węgiersku, no, różne te, no, pierogi,
Co tak? Aha. Aha, czyli konkrety. O, to szeroki wachlarz.
pizza, schabowy też nie pogardziłbym, bo to polska kuchnia też jest monumentem, można powiedzieć, w moim guście.
Aha. Nie pogardzi. Aha. Mhm. Tak.
No, włoska, różne w sumie kuchnie, no.
Powiem ci, że większość osób, które do mnie przychodzą tu do programu, to cały czas tylko ta pizza, pizza, włoska kuchnia jest bardzo popularna w Polsce.
No. No.
Ja też jestem, znaczy oczywiście nie zjem, ale jestem jednak, polska kuchnia mi najbardziej pasuje.
Mhm. No, rozumiem.
Powiedz mi, jeżeli ja miałbym cię zapytać o gust muzyczny twój, jeżeli mógłbyś wymienić mi trzy zespoły, które są dla ciebie ważne, to co to by były za zespoły?
No, na pewno by to był zespół Rush, kanadyjski progresywny.
Mhm. Kojarzę, rock progresywny, Rush, no.
Porcupine Tree, też w sumie rock progresywny, metal progresywny brytyjski.
Nie znam tego zespołu.
No, polecam. Tam dużo takich melancholijnych jest tematów, albo takie, no, Pogmatwane polirytmia i w ogóle.
Tak. Historii. Mhm. Aha.
A trzeci, no to nie wiem, dobra, niech będzie Iron Maiden w sumie, bo to mi otworzyło drogę do takich progresywnych tworów, co nie, no bo też tam no, bawili się później w takie dłuższe kompozycje złożone i w ogóle.
Aha. Tak. Mhm. Jest czas na czytanie książek?
No, mało w sumie tak przeznaczam czasu na książki, aczkolwiek jeśli chodzi o książki, tak jak już mam przeznaczyć czas, no to na takie biograficzne na przykład.
No. Aha, rozumiem.
Ringo Starr, Lemmy, <laughs> tutaj <laughs> Ozzy Osbourne, coś takiego.
O, właśnie. Powiedz mi, proszę Państwa, bo Piotr ma ksywę, znaczy jest tak, Piotr Lemmy Wesołowski, Lemmy Motorhead, tak?
No tak, dokładnie.
O to tu chodzi.
To też się właśnie wzięło z tego, bo dużo słuchałem Motorheada i Motorheada i Motorheada w pewnym okresie życia i kolega właśnie stwierdził, że bo tam ktoś też powiedział, o, ciągle ten Motorhead, a kolega powiedział, przecież to jest Lemmy, no i tak się jakoś wzięło, co nie.
Aha. Ja, no, no. I zostało. Mhm. Jest jakiś film, który jest dla ciebie ważny, albo który byś mi polecił?
No nie wiem, czy bym ci to polecił, bo to pewnie zna większość osób, bo na przykład Forrest Gump.
No. Tak, nie no, to oglądałem oczywiście.
No, tak.
Czyli Forrest Gump, to jest no, świetny film, to trzeba przyznać.
Forrest Gump albo filmy też Quentina Tarantino.
Mhm.
No w sumie niby nie wszystkie, aczkolwiek no, większość ich obejrzałem.
Piotrze, poza graniem na perkusji, ty masz jeszcze jakieś inne pasje? Kręt.
No, na przykład podróże z moją partnerką Madzią, właśnie ukochaną.
Tak? Mhm.
No, podróżujemy sobie w różne miejsca.
Pozdrawiamy Madzie.
No, pozdrawiamy, tak, jasne.
Tak, no.
No i tam no, znajdujemy, można powiedzieć,
Przyjemność w zwiedzaniu.
przyjemność w architekturze, w zwiedzaniu tam różnych zabytków, miejsc, atrakcji, co nie.
Aha. No dobrze, super.
Dzika przyroda też, lubimy spacery różne takie.
To jest tak, że obecnie jesteś perkusistą zespołu Frazer.
Frazer, dokładnie tak.
Ten zespół tak ewoluuje, bo różne gatunki muzyczne, a na obecną chwilę to co rok?
Tak, taki polski rock.
Polski rock. Mhm.
Dokładnie tak. Polskie teksty, takie zbliżone właśnie do takiego grania
Fajnie.
z wcześniejszych lat, co nie, takie.
Mhm. A jaki jest w ogóle twój stosunek do Częstochowy? Co ty w ogóle sądzisz o tym mieście?
No i w sumie sądzę, no miłe słowo mogę powiedzieć o Częstochowie. Wiele ludzi mówi, że Częstochowa to taka ten, no, zapadła dziura czy coś, ale na tle tych wszystkich miast czy coś, no naprawdę można zawiesić oko na architekturze czy w ogóle na ten.
Dziura. No. Mhm.
Przyjemnie się tutaj też no, mieszka, no nie, w sumie nie narzekam, chociaż no perspektywy, no niektórzy też tam mówią, no i to w sumie też prawda, no nie ma tutaj jakichś takich no, zakładów takich ten, no się nie rozwija jakoś tak totalnie i nie ma też miejsca, żeby jakiś większy zespół przyjechał na koncert czy coś, żeby tam gdzieś zagrać, co nie, to też jest akurat problem, ale no jednak coś się tam dzieje, są miejsca, są jam sessiony jakieś, zawsze się jakieś znajdzie akurat.
Dużych, żeby tej pracy było. Mhm. Tak. Ale chodzisz do klimatów?
No właśnie do klimatów kolega mnie tam namawiał, żebym przyszedł, jeszcze nie dotarłem tam.
To wybierz się, bo tam dużo fajnych muzyków się spotyka i fajny klimat jest, żeby sobie pograć.
Bo ja na przykład... No właśnie, kurczę, muszę w końcu tam...
No na luzie, no bo to dżemy, nie?
No tak, no. Tak, jamy to wiadomo na luzie.
Także.
Chociaż bardzo dobrze wspominam jam sessiony w twojej kolei na przykład były na dekabrystów, co nie?
Aha.
To no już dawno tego nie ma, co nie?
O, to zapadła przeszłość jest.
Tak, tak. Jeszcze...
No kiedyś dekabrystów tętniło życiem, tam było z 30 knajp.
No dokładnie, dokładnie. No dokładnie, no teraz temat podupada.
<laughs> Przecież Grota, Bif, no, a tu nic.
No tak, Grota, no dokładnie.
A tu nic. Dobrze. Kiedy można cię będzie zobaczyć na scenie? Jest w ogóle jakiś plan na jakiś koncert, czy
No na razie jest plan, żeby wszystkie dopiąć kawałki, co nie, żeby były zrobione na tip-top.
się zgrać? No.
No a później no to w sumie trzeba najlepiej śledzić stronę Frazera i tam pewnie będą jakieś.
Aha. I wtedy. Mhm. A to jest tak, że to raz w tygodniu próba?
No na poczet, no bo ja pracuję na zmiany, to jak mam pierwszą zmianę, to robimy dwie próby, no tak, taki jest pierwotny plan, co nie?
Aha, czyli też ciężko ci. Aha. Aha.
Więc no zobaczymy, no ale no regularne próby i będzie, myślę, dobrze, co nie?
Będzie dobrze. Będzie dobrze. Mhm. Dobrze. Czego już tak życzyć tobie na koniec naszej rozmowy? Poza zdrowiem oczywiście, no bo
Zdrowiem, żeby zawsze szczęście dopisało, żeby się wiodło.
żeby się wiodło.
Dobrze, proszę Państwa, gościem moim i Państwa Piotr Lemmy Wesołowski, perkusista zespołu Frazer, świeżo upieczony, bo dopiero zaczyna przygodę z chłopakami.
Dziękuję bardzo.
No ale bardzo się cieszę, że jest w programie. Jeżeli chcielibyście Państwo go ugościć, to puśćcie mu Motorhead i pierogi albo schabowego nie pogardzi. Uwielbia podróże, ze swoją partnerką jeżdżą, zwiedzają. Lubi Częstochowę, uważa, że nie jest tak strasznie, jak co niektórzy gadają, także bardzo się cieszę na tą rozmowę.
No, dziękuję bardzo.
Pozdrawiam i machamy tu.
Pozdrawiam. O, tak.
Trzymajcie się, ludziska, pozdrawiamy was serdecznie, pa pa.
Pozdrawiamy. Pa, pa.